Cześć! Z tej strony Kamil i kanał Klocki Kamila. Dziś mam dla Was do zrecenzowania taki oto zestaw Lego Speed Champions Ferrari 488 GT3. Jak widzicie, mam trochę zmasakrowane pudełko, ale tak to się zdarza przy wysyłkach internetowych. W środku mamy 179 elementów, w tym jedną minifigurkę. Jego numer katalogowy to 75886, a jego cena katalogowa to 69 zł i 99 groszy. Tak pudełko wygląda z tyłu. Jak widzicie, tutaj mamy jeszcze oryginał. No i już otwieram. Zobaczymy, czy to auto będzie przypominało oryginał. Wysypujemy. Wow. Mamy tutaj całkiem sporo naklejek. 4 worki z klockami, jeden worek z dodatkowymi felgami, podwozie oraz niestety pogiętą instrukcję. Ja niezbyt lubię te pogięte instrukcje, bo one się składają. No ale trudno. No to budujemy. Po złożeniu otrzymujemy Ferrari 488 GT3 Scuderia Corsa wraz z figurką w wersji żeńskiej. To jest raczej nietypowe w tej serii, bo do tej pory dostawaliśmy raczej facetów, ale w tych nowych autkach na 8 studów widziałem też kobietę, więc plus dla Lego. Do figurki mamy dołączony puchar. Pierwsze, co nam się rzuca w oczy w tym samochodzie, to to, że jest on cały w naklejkach. Z przodu, z tyłu, z boków. Nie oszczędzili go. Nie mówię, że jest to do końca złe, bo dzięki naklejkom jest taki design, ale gdyby było trochę nadruków, to nikt by się nie obraził. Tak wygląda przód auta. Na masce widać sporo studów. Są one widoczne też z boku auta. Samochód ma takie kołpaki, a tak wygląda druga wersja jego kołpaków, jaką dostajemy. Z tyłu mamy ruchomy spoiler z napisem Scuderia Corsa. Niestety on często odpada, już teraz mi odpadł i to jest taki minus. Tak wygląda tył i moje krzywo przyklejone naklejki.
W środku auta mamy miejsce na jedną minifigurkę. Jest tu też kierownica oraz liczniki, które są nadrukowane. W zestawie mamy jedną minifigurkę. Ma ona dołączony taki przezroczysty puchar. Całkiem on fajnie wygląda. Jest też dla niej niebieski kask. Ma ona blond włosy spięte w kucyk oraz czerwono-biały kombinezon z logiem Scuderia Corsa. Całkiem fajny fig, zwłaszcza że jest to wersja kobieca. Podsumowując, zestaw jest całkiem fajny. Nawet pomimo tego, że jest tu tak dużo naklejek, polecam go, zwłaszcza fanom motoryzacji. To do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!